Kanał Fajne Wycieczki zaprasza na film pod tytułem Małe Żuławy, Nizina Walichnowska. Nizina Walichnowska usytuowana jest w województwie pomorskim. Dojazd do miejsca rozpoczęcia wycieczki drogą krajową nr 91. W rejonie wsi Subkowy skręt drogą lokalną na wschód i dojazd do Małego Garca. W kanale Fajne Wycieczki kilkakrotnie poruszana była tematyka delty Wisły, czyli jej obszaru ujściowego. Przyjmuje się, że jego początek znajduje się w Babiej Górze, to jest miejscu, gdzie główny nurt Wisły rozdziela się na Leniwkę i Nogat. Te dwie odnogi wraz z licznymi dopływami i siecią rowów melioracyjnych współtworzą żyzne tereny Żuław. W bezpośrednim sąsiedztwie Białej Góry, na lewym brzegu Wisły, położona jest nieco zapomniana Nizina Walichnowska, nazywana niekiedy Małymi Żuławami. Jej obszar ograniczony jest od wschodu korytem Wisły, od zachodu wzniesieniem zwanym Górami Słońskimi, zaś na północy i południu domykają ją odpowiednio wsie Rybaki i Ciepłe. Sąsiadujący z meandrującą w pobliżu Wisłą teren nizinny był regularnie zalewany jej wodami, głównie w czasie wezbrań wiosennych. Dzięki temu żyzność gruntów była wysoka. Dodatkowym zagrożeniem były wody opadowe spływające po większych deszczach skarpą wysoczyzny i zalewające okresowo niżej położone tereny. Wymienione czynniki uniemożliwiały prowadzenie znanych w średniowieczu sposobów uprawy roli. Chęć wykorzystania jej walorów zmusiła do zabezpieczenia niziny od powodziowego jej zalewania. Jedynym znanym sposobem była budowa wałów przeciwpowodziowych. Zaczęto je sypać na przełomie XIII i XIV wieku. Niezbędna była również budowa sieci rowów melioracyjnych umożliwiających odprowadzanie z pól okresowego nadmiaru wody. Opisany system zabezpieczeń budowano, doskonalono i utrzymywano przez setki lat rękami osadników polskich, niemieckich i menonitów holenderskich. Proponowana wycieczka pozwoli poznać Nizinę Walichnowską, w tym funkcjonujący do dzisiaj system przeciwpowodziowy i odwadniający. Linia wałów przeciwpowodziowych biegnie w odległości od 200 do 800 metrów od lewego brzegu Wisły, łącząc się w północnej i południowej części niziny z tzw. Górami Słońskimi, przewyższającymi jej teren o około 40 metrów.
Tereny rolne pokrywa sieć rowów melioracyjnych wyprowadzających nadmiar wody do kilku rowów głównych, a z nich poprzez jezioro Pelplińskie do Wisły. Wycieczkę rozpoczynamy we wsi Mały Garc, zjeżdżając około 300 metrów brukowaną ulicą Jeziorną do poziomu pól. Następnie pokonujemy kilometr drogą wyłożoną płytami betonowymi i parkujemy przy ogrodzeniu stacji pomp Zgoda. Jest ona elementem regulacji opisanego wcześniej systemu melioracyjnego całej niziny. Jeden z kanałów zbiorczych, zwany granicznym, doprowadza do niej wodę. W zależności od oceny operatora pompowni, dalszy przepływ wody do jeziora Pelplińskiego odbywa się grawitacyjnie poprzez przepust lub wymuszany jest przez pompę o dużej wydajności. Jezioro, które powstało poprzez poszerzenie kanału granicznego, spełnia funkcje retencyjne, łagodząc skutki ewentualnych nagłych zmian poziomu wody w systemie melioracyjnym. Dostęp do jego brzegów jest dość trudny. Jezioro można zobaczyć ze skarpy we wsi Mały Garc, jednak trzeba uzyskać zgodę właściciela terenu. Wyjeżdżając ze wsi, kierujemy się do kolejnej wsi, Rybaki. Na najbliższym skrzyżowaniu należy skręcić w prawo i po przejechaniu około 300 metrów zaparkować przy śluzie wałowej. Na mapce przedstawiono rozmieszczenie urządzeń współpracujących ze stacją pomp Zgoda i Jeziorem Pelplińskim. Chodzi o stację pomp Nadzieja, śluzę wałową oraz stację pomp Pokój. Jak widać ze schematu, woda z jeziora może być usuwana do Wisły. W tym celu można wykorzystać stację pomp Pokój, która pompuje napływającą z jeziora wodę do kanału pośredniego, skąd po przepłynięciu śluzy wałowej jest kierowana kanałem zrzutowym do Wisły. Gdy sytuacja na to pozwala, można, bez uruchamiania pompowni, dokonać grawitacyjnego zrzutu wody do Wisły poprzez regulowany jaz znajdujący się tuż obok stacji pomp, również z wykorzystaniem kanału pośredniego i zrzutowego. Takie działanie nie jest możliwe w sytuacji powodziowej, gdy wody Wisły dotarły do wałów i wrota śluzy muszą być zamknięte. Wtedy problem usuwania wody z jeziora Pelplińskiego rozwiązuje kolejna stacja pomp, to jest Nadzieja, usytuowana w wale przeciwpowodziowym tuż przy drodze. Woda z jeziora jest tu pompowana przez rurociąg przechodzący przez wał do kanału zrzutowego, którym spływa do Wisły. Opisany system obsługujący jezioro Pelplińskie umożliwia usunięcie nadmiaru wód z Niziny Walichnowskiej niezależnie od poziomu wód powodziowych. Stacja pomp Pokój i sąsiadujący jaz znajdują się około 150 metrów od drogi. Ich ogląd wymaga zgody operatora mieszkającego w widocznym budynku. Ostatnim z obiektów wartym uwagi jest tzw. śluza wałowa wbudowana w wał przeciwpowodziowy w obrębie drogi. Ma ona wewnętrzne wrota drewniane widoczne od strony budynku operatora oraz wrota przeciwpowodziowe stalowe od strony Wisły. Można je zobaczyć z bliska po zejściu schodami z wału. Ich unikalna konstrukcja sprawia, że w przypadku nieprzewidzianej cofki wód kanałem odprowadzającym wrota zamkną się samoczynnie, zapobiegając przedarciu się wód wiślanych do obszaru chronionego. Śluza była wykorzystywana w czasach, gdy stacje pomp napędzane były silnikami parowymi, co wymagało dostaw węgla. Realizowano je niewielkimi barkami dopływającymi Wisłą i nieistniejącym dziś kanałem poprzez śluzę do stacji pomp. Obecnie przebieg kanału odprowadzającego jest inny. Przepływ wody spływającej śluzą i tłoczonej rurociągiem do Wisły można zobaczyć z punktu widokowego. Kolejnym obiektem objętym wycieczką jest cmentarz menonicki w Międzyłężu. Z Rybaków dojedziemy tam drogą szutrową wzdłuż wału przeciwpowodziowego, a potem asfaltem. A razem jest to około 5 kilometrów.
W centrum wsi znajdują się wyraźne elementy ogrodzenia otaczającego niewielki teren cmentarza. Miejsce to opisuje współczesna tablica informacyjna. Nieliczne nagrobki są bardzo zniszczone. Kolejny etap to około 2-kilometrowy przejazd do krzyżówki dróg, przy której stoi pomnik upamiętniający ludzi zasłużonych w ciągłej walce z żywiołem wodnym na przestrzeni kilkuset lat oraz ofiary wojny. Kolejny cmentarz menonicki wymaga przejechania 2 kilometrów drogą do wsi Małe Walichnowy. Jest on w lepszym stanie niż cmentarz poprzedni. Około 300 metrów dalej znajduje się szkoła podstawowa, na ścianie której można zobaczyć dokładną mapę niziny z najważniejszymi obiektami. Niedaleko szkoły, z wierzchowiny wału przeciwpowodziowego widać rzadko spotykaną wałową klapę zwrotną z unikalną schodkową łatą wodowskazową. Klapa ułatwia odwadnianie terenów zamieszkałych z wód popowodziowych. Po pokonaniu kolejnego kilometra we wsi Wielkie Walichnowy znajdziemy piękny kościół gotycki z otaczającym go cmentarzem.
Wyjątkowo znamienna jest ustawiona w przedsionku dwumetrowa tablica pokazująca poziomy powodziowego zalania terenu w okresie od XVI do XIX wieku. Ostatnim obiektem objętym wycieczką jest trzeci, ale za to najlepiej zachowany cmentarz menonicki. Dające się odczytać daty pochówków zawierają się pomiędzy 1767 i 1941 rokiem. Wszystkie odwiedzone cmentarze dają świadectwo wyjątkowego, wielopokoleniowego przywiązania mieszkańców Niziny Walichnowskiej do tego niezwykle wymagającego terenu. Wydaje się, że miłym zakończeniem wycieczki o mocnym akcencie historycznym może być kawa w zamkowej restauracji w Gniewie z unikalnym widokiem na zakole Wisły.